Ostatni odcinek Drogi do Mistrzostw to jest, moi drodzy. Czekamy na wyniki, nie znamy tych wyników. Pełni emocji, trzymajcie kciuki, mamy nadzieję, że dowieźliśmy to przez ten cały sezon i że będzie dobre miejsce.
Witamy Was serdecznie na Columna Medica by Drawsko 2022 Final Edition. Trochę długa nazwa i trochę długa impreza, ponieważ w dniu jutrzejszym będziemy mieli do pokonania dwa razy po 150 km. Cóż, z ciekawych rzeczy, jak zauważyliście na listach startowych, ustawiamy dwie załogi w ramach GTC Transport, będą jechały dwa samochody. Oczywiście Mitsubishi Pajero, na drugim jakby miejscu, czyli jakby na drugim samochodzie będzie urzędował Dominik Jazic i Michał Ogórek, nasi dobrzy znajomi, bardzo dobrzy fachowcy w swoim fachu. No, takie słowo posłowie i co, mamy nadzieję, że zrobią to, co mają zrobić.
Czyli?
Czyli mają nam dać tytuł Mistrza Polski. Gola mówi, że w cudowny sposób pokaże, jak się zakłada gumę.
Ała, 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 parzy.
<laughs>
Przestań się mazgaić. Tak? Chciałeś powiedzieć.
Podciśnienia pościągane, zobacz.
Dobra, skręcaj, a ja będę trzymał to. No, opada, opada. Konar nie płonie.
Dobra, weźmy te mapy.
Ale przynajmniej trochę ubrudziłem, żeby nie było.
Że razem niby się brudzimy, nie? I tak chłopakom...
Strasznie mnie cisnął na tym rajdzie. Ostatnio.
Musicie zacząć odgryzać w końcu.
Ja co oni?
Nie, ja nie mam takiego, wiesz, riposta.pl, nie śledzę tej strony. On od wczoraj nawet ma jakieś dobre teksty, nie wiem, ćwiczył czy coś, nie wiem.
Z Rafałem.
No z Rafałem, na stand-upie był jednym może.
Ale byś się zdziwił, jak wczoraj chłopaki przyszli do...
Wczoraj teksty były zajebiste.
Jak weszli do Mana, w 3 minuty poustawiani po kątach wszyscy.
Wczoraj było zabawnie, no.
Dlatego trochę późno skończyliśmy, może stąd te lęki. Jutro mamy do zrobienia dwa razy po 150 km, odcinki, które są naprawdę długie i wymagające. Pogoda nas nie rozpieszcza. Trzymajcie za nas kciuki.
Jesteśmy po pierwszym odcinku niedzielnego naszego tutaj wydarzenia. Jest bardzo dobrze, nasz scenariusz jest póki co wypełniony w 100%. Pierwsze miejsce w grupie Borys, drugie Jazic, trzecie konkurencji. Słuchajcie, tak <laughs> bym powiedział, <laughs> nie spodziewałem się takich perypetii, problemów, takiego nakładu pracy, myślenia, kalkulowania, czy kombinowania, czy też walki o swoje. Ile to jest pracy, ile to jest wyzwań i emocji z tym związanych, to wie tylko ten, kto jest tutaj z nami na miejscu, bo to jest naprawdę ciężka robota. Ale co żeśmy się najeździli, to nasze. Jesteśmy na mecie, cisnęliśmy do samego końca, nie poddaliśmy się pomimo problemów. Mamy podium, miejsce drugie lub trzecie. Dominik de facto, ten diabeł jest przed nami. Dobra, chciałbym wam serdecznie bardzo podziękować, już mi trochę łzy wróciły z powrotem, albo i nie. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Rafał za świetne wsparcie u nas na bazie samochodem, Sławek, Krzysiu za tą robotę toporną i powtarzającą się co chwilę, Trasek, twoje rady i w ogóle opieka nad zawieszeniem naprawdę mega pomogły. Golon, jesteś kotem po prostu, jeżeli chodzi o nawigację i naprawdę dajesz mi mega dobre rady, więc dziękuję ci serdecznie. Janek, mordeczko kochana, słuchaj, dziękuję ci, że to wszystko nagrywasz i jesteśmy tutaj w ogóle razem jakby. I też dziękuję Andrzejowi i dziękuję Boże, tak mnie złapałeś, to wszystkim dziękuję. Ja wiem już teraz, że nie jestem w stanie wymienić każdego, ale I also would like to thank you, Henning, for your support on this season.
Po prostu i każdej innej osobie, której zawracałem głowę, zajmowałem czas w ogóle, której marudziłem o cokolwiek. Słuchajcie, było warto.
Dobra, 3:45. Chyba czas kończyć drogę do mistrzostw.
No i wiesz co jest najlepsze, nie? Coś się kończy, coś się zaczyna.
<laughs>
Ale wiesz co? Jeszcze jednego nie było w tym sezonie.
Czego?
Langosz. Langosze jeszcze, Janek. Co? Pojedziemy na langosze.
Wiesz co, ten film pewnie wyjdzie, jak my będziemy na tych langoszach już.
No to będziemy go zajadać i oglądać go do tych langoszy, słuchaj.
Czyli za miesiąc.
Zakończenie? Tego zakończenie. Jesteśmy, byliśmy, zrobiliśmy, mamy swoje, pakujemy się, pakuję walizę, Kasię, Basię i Elicę, czy jakoś tak i walimy do domu.